Temu piątego lutego brałeś udział w Mistrzostwach Świata Juniorów w Almatach, gdzie miałeś siedemnaste miejsce. Dzisiaj jesteś zawodnikiem, który ma już za sobą miejsce na podium Pucharu Świata w drużynie. Czy odczuwasz jakąś większą popularność?
Eee, nie. Nie no, jedynie taką popularność to, to nie wiem. Może na skoczni w Zakopanem i poza tym normalnie. Nie, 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 nie czuję się jakoś, żebym był jakąś gwiazdą czy coś w tym stylu, po prostu jestem taką samą osobą jak rok temu.
E, za tobą pierwsza podróż do Japonii. Czy tamto, czy tamta długa wyprawa zmęczyła cię jakoś, czy tutaj odczuwasz normalne, normalną swoją formę, dyspozycję?
Eee, tam e, powiem szczerze, troszkę taki, e, taki troszkę byłem zmęczony. Gdyby tam dwa dni później były te konkursy, to na pewno bym się czuł lepiej, no ale jak było, tak jest, no i no i lekko było, lekki, lekki taki, no niedosyt tamtych konkursów.
E, to twoje pierwsze skoki tutaj na Holmenkollen i od razu w dosyć ciężkich warunkach, ale widać było, że ta e, próba kwalifikacyjna sprawiła ci sporo radości.
E, powiem szczerze, że nie jestem do końca z tego skoku, ale jak najbardziej cieszy fakt, że, kole- że bez problemu mogę wejść do, do konkursu i, i to cieszy.
Czego głównie brakowało w dzisiejszych próbach?
A takiej, nie wiem, świeżości, takiego, jakby to nazwać, no, obycia ze skoczni.